Mam na imię Basia i na co dzień specjalizuję się w trochę innym typie twórczości artystycznej, ale ponieważ jestem bogatą celebrytką, która nie ma zmartwień, to dzisiaj zrobimy wyzwanie losowych markerów, bo i tak nie mam nic lepszego do roboty. Myślę, że efekty mogą być zaskakujące. Chociaż tak nawiasem mówiąc, to markery, których dzisiaj używałam, akurat nie są jakieś drogie, więc... Mam wrażenie, że moja poprzednia kolorowanka z tej serii wyszła mi trochę jak <laughs> wyzwanie losowych markerów, dlatego dzisiaj tak dla porównania zrobimy coś, co w sumie od dawna chciałam zrobić, czyli właśnie to wyzwanie losowych markerów, żebyśmy mogli porównać, czy będzie lepiej, czy może dużo, dużo gorzej. Wypisałam sobie wszystkie numery markerów, jakie mam na kartce, oczywiście pomijając bezbarwny blender, a potem te karteczki pocięłam. Za mieszadełko posłużył kubek, bo moja dłoń skutecznie zasłania to, co jest na dnie podczas losowania. I aż mi się przypomniały te czasy, kiedy na moim kanale podróżniczym losowałam pocztówkę dla widza i bardzo często nie miałam pod ręką żadnego dobrego, schludnego naczynia, więc losowałam na przykład z opakowania po chipsach czy z garnka. Piękne czasy. Dajcie mi znać, czy pamiętacie i czego ja tam jeszcze używałam. Zastanawiałam się mocno nad wyborem obrazka. Chciałam taki dosyć skomplikowany i zawierający postacie, tak by móc wykorzystać jak najwięcej kolorów. Ostatecznie wybrałam ten z kolorowanki Przytulne Zakątki, bo było na nim widać niebo, a ja bardzo lubię malować niebo na inne kolory niż niebieski. I uznałam, że jeżeli wylosuje mi się niebieski na niebo, to w sumie będę bardzo zawiedziona. Nie nagrywałam procesu malowania z dźwiękiem, bo w trakcie kolorowania lubię sobie słuchać audiobooków, dlatego odcinek będzie montowany z voice-overem. Ale przed każdym losowaniem koloru będę pokazywała palcem, który element będę kolorować, tak żeby nie było, że dobieram sobie element pod wylosowany kolor. I zaraz potem, bez cięć, będzie losowanie. Ale umówmy się, jako youtuber mogę Wam powiedzieć, że magia montażu może zdziałać cuda i takie wyzwania można bardzo łatwo sfałszować, więc tutaj jest to kwestia zaufania. Chociaż nie wiem, dlaczego takie wyzwanie mielibyśmy fałszować, bo efekty potrafią być naprawdę niesamowite. Bardzo polecam Wam filmik, w którym robiłam to wyzwanie w wersji cyfrowej i efekt był niesamowity. Kompletna magia tam wyszła, ale zaczynajmy to wyzwanie. Zaczęłam od miejsc, które tak naprawdę mogłyby być dowolnego koloru, takich jak spodenki, kalosze i konewka. Jak na złość, na początek wylosowały mi się dwa odcienie szarego i zaraz potem kolejny dość neutralny odcień. No ale takie są uroki losowania. Gdy doszedł pierwszy intensywny kolor, całość prezentowała się wręcz harmonijnie. I oczywiście odkładałam sobie potem każdy wykorzystany kolor na bok, żeby się nie dublowały.
Potem przeszłam na rzeczy, które jednak wypadałoby, by były w określonych kolorach. Nie mogłam uwierzyć, że na krzaczki wylosował mi się odcień zielonego. Na tym etapie kolorowanka wyglądała nawet lepiej, niż gdybym te kolory dobierała sama i było mi tak trochę wstyd. Ale zobaczmy, co wyszło dalej, bo na każdym etapie tutaj coś może się nie udać. Sama byłam bardzo ciekawa, co się wylosuje i bawiłam się naprawdę dobrze, bo nie miałam tej presji dobrania perfekcyjnych kolorów. Pracuję ostatnio nad pewnym projektem i desperacko potrzebuję się zrelaksować. Nie jest to projekt związany z Elfikiem, chociaż tak może trochę po części, z tego powodu dostałam to zlecenie. Ale w każdym razie właśnie dlatego zaniedbałam ostatnio kanał. I w tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które do mnie napisały z pytaniem, czy wszystko u mnie w porządku, czy wszystko jest ok, bo zrobiło mi się naprawdę bardzo cieplutko na serduszku z myślą, że ktoś zauważył, że filmików nie było od jakiegoś czasu i na Insta Stories też nie byłam szczególnie aktywna. Bardzo dziękuję, naprawdę. Nic mi nie jest. <laughs> Tylko pracuję. Moment szukania odpowiedniego koloru po wylosowaniu numerka był bardzo ekscytujący, bo ciekawiło mnie, co się wylosowało. Niektóre kolory oczywiście pamiętałam, na przykład ten śliczny numerek 59, który się niestety nie wylosował. I coś tam kojarzę, że brązy to 90, a czerwienie są gdzieś na początku listy, ale reszty zupełnie nie kojarzę, więc była to niespodzianka. A, no i oczywiście markery z literkami też wiadomo, że CG to odcień chłodnej szarości, a WG ciepłej i tak dalej. Jak już mówiłam, te markery awansowały na moje ulubione markery alkoholowe. Nie zmieniają koloru po wyschnięciu, co, umówmy się, w wielu zestawach markerów alkoholowych się zdarza. Możecie tutaj zobaczyć, jaki kolor na przykład twarze miały na początku, a jaki gdy markery już wyschły. Bardzo serdecznie polecam Wam filmik, który wyświetla się właśnie w karcie. A z kolei markery znajdziecie w linku w opisie razem z tą kolorowanką, której dziś używałam. Ta seria kolorowanek jest stworzona do markerów alkoholowych, bo ma bardzo dobry papier i pustą stronę pod spodem, ale na pewno wypróbuję na nich także markery kryjące czy jakiekolwiek inne markery. Może nawet zwykłe pisaki. I oczywiście przy malowaniu markerami alkoholowymi oraz takimi zwykłymi pisakami pamiętajcie o podkładce.
Po pokolorowaniu większych obszarów nastąpiła seria drobnych detali w kolejności. Kokardka, nos, spód kaloszy, pierwsze, drugie, trzecie kwiatki oraz ziemia w doniczce. I w ogóle to kiedy miałam już wyjęte te markery, to jeszcze zanim zaczęłam malować, strasznie mocno kaszlnęłam. Tak mocno, że zdmuchnęły mi się karteczki z numerami i nie pamiętałam, jaka ma być kolejność ich użycia, więc musiałam sprawdzić na nagraniu, jak to leżało. No bywa. Zbliżamy się do wielkiego finału, więc czas na okno, dach, drzwi i chmury. W tym miejscu chciałabym jeszcze zauważyć, że nagrywanie o tej porze roku jest fatalne, bo od razu robi się ciemno, a nawet w ciągu dnia potrafi być taka szaruga, że kolory na nagraniu są okropne. Specjalnie ustawiłam sobie taką lampkę z pomarańczowym światłem, żeby chociaż w tle był jakiś ładny efekt świetlny, tak dla odmiany. Na prawie sam koniec wybrałam niebo, bo wiedziałam, że to ono będzie stanowiło o klimacie całej kolorowanki. Czy będzie to noc, czy może dzień, normalny, czy spooky vibe? Wylosował się kolor, którego sama dosyć często używam do malowania nieba. Muszę Wam powiedzieć, że tak generalnie zmiana koloru tego nieba to dla mnie taki najlepszy sposób na wprowadzenie konkretnej atmosfery. Zobaczcie tutaj różne przykłady tego, w jaki sposób nietypowy kolor nieba potrafi wprowadzić taką magię do rysunku. I na sam, sam koniec zostawiłam sobie króliczka, bo ten jeden element mógł wszystko zepsuć. Jak dotąd kolorystyka mi się nawet podobała, więc spodziewałam się trochę, że na sam koniec padnie jakiś fatalny kolor, ale wylosował się szary. Nie jest to najgorzej, ale też nie jest to najlepiej. Jakby ubranie króliczka nie było szare, to nawet ten kolor byłby świetny. No ale umówmy się, mogło się wylosować coś naprawdę fatalnego. Na koniec mała próba uratowania tego obrazka. Dodałam troszeczkę tekstur, jakiegoś lekkiego cienia, ale tak bez zmiany kolorów i wprowadzania nowych. No to okej. Czas na podsumowanie. Wyszła mi scena w takich bardzo jesiennych kolorach i kilka rzeczy zgrało się naprawdę bardzo dobrze, na przykład te krzaczki czy ziemia mają dokładnie te kolory, które powinny mieć. Bardzo pomógł mi też fakt, że wiele kolorów z markerów w zestawie to są odcienie szarości i to nie wprowadzało dodatkowego zamętu. Natomiast gdybym mogła, to zrezygnowałabym z tych odcieni niebieskiego, bo one są tutaj zupełnie niepotrzebne i wygląda to fatalnie.
No i zdecydowanie nie wybrałabym też tak podobnych odcieni tak blisko siebie, jak na przykład tutaj tabliczka zupełnie zlała się kolorem z tymi krzaczkami w tle i tutaj te spody kaloszy też zlały się troszeczkę z tą ziemią. Natomiast kolory krzaczków i taką ogólną kolorystykę, nie licząc tego płotu, uważam za niesamowitą i wyszło to moim zdaniem dużo lepiej, niż gdybym te kolory miała dobrać sama. Jestem też zadowolona z koloru nieba, no i z kolorów tej trawy tutaj. Fajnie. 7 na 10. Nie mam teraz za bardzo czasu na tworzenie normalnych rysunków, a już na pewno nie rysunków hiperrealistycznych, dlatego na razie musimy zostać przy kolorowankach, które zresztą uwielbiam, bo stanowią dla mnie niesamowicie dobrą odskocznię od projektów, które mam teraz na karku. Dlatego możecie mi sugerować różnego rodzaju wyzwania, które mogę zrobić w tych kolorowankach, na przykład wyzwanie dwóch markerów, czy tych realistycznych cieni, czy może pół rysunku wykonane markerami alkoholowymi, a pół kryjącymi. To mogłoby być fajne. No. A jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!